Słuchajcie, powiem wam, że dla takich wyjść warto to robić. Naprawdę warto to robić, bo przed wyjściem właśnie tutaj pod Most Świętokrzyski, które widzieliście w poprzednim odcinku, yy, mieliśmy też taki detal, że spotkamy tutaj dziewczynę w czapce z daszkiem, która będzie tańczyć. Jakby miałem jeszcze jedno takie poznanie, które się nie do końca sprawdziło, więc to było, można powiedzieć, takie siedemdziesiąt procent skuteczności słowo, ale mówię, dobra, ryzykuję. E, podszedłem do niej. Ej, sorry, mogę się coś zapytać? Jump style to jest, tak? Tańczycie czy nie? Okej, dobra, ale mam, ogólnie mam taką bardzo nietypową sprawę. E, tak, ja jestem osobą wierzącą i e, właśnie, właściwie bardziej do ciebie. Bo wiesz co, jak się modliłem w domu, miałem obraz na modlitwie właśnie dziewczyny w takiej czapce z daszkiem, która będzie tańczyć dokładnie tutaj, nie? Jakby okej, okej, może być tu kilka osób pewnie takich, jakbym się uparł, ale w sensie nie wiem, czy wy jesteście wierzące. Jesteście czy nie? Jesteście wierzące. Opowiedziałem jej o tym właśnie, że miałem ten obraz na modlitwie. Ona zaczęła dopytywać, powiedziała, że jest wierząca, e, ale jak to, że wyobraziłem sobie i opowiedziałem jej w ogóle wszystko, jak doświadczyłem Pana Boga, jak zacząłem słuchać Jego głosu, e, jak wstąpiłem do wspólnoty, jak moja droga wyglądała. One tak słuchały tego, wiecie, dopytywały. E, opowiedziałem im o kanale w ogóle, więc może pozdrawiam, e, jeśli obejrzą może ten odcinek. E, więc to było naprawdę budujące. Zgodziły się na modlitwę, pomodliłem się za nie, też powiedziały, że doświadczyły takiego pokoju, doświadczyły takiej lekkości. Tato, dzięki Ci za Natalię, dzięki Ci za Kingę e, i proszę Cię, przyjdź teraz z Twoją miłością, z Twoją obecnością. E, daj im doświadczyć tego, e, jak są cenne dla Ciebie, jak bardzo je kochasz. E, I proszę Cię, daj im jeszcze więcej Twojej łaski. E, niech przyjdzie pokój. I to były bardzo młode dziewczyny. To jest, to jest naprawdę super, że to nie jest tak, że młodzi są pozamykani w ogóle na wiarę, są zbuntowani, tylko oni, nie, oni szukają Boga, oni nie doświadczyli Go, po prostu ktoś musi do nich iść. I powiem wam, że to miejsce naprawdę jest super na takie wyjścia. I tak jak przed wyjściem mieliśmy mega opór, żeby tu przyjść, tak teraz mam taki pokój w sercu. Naprawdę taka radość jest w niesieniu Ewangelii, zwłaszcza młodym osobom, że aż sam chyba sobie będę oglądał ten <laughs> odcinek, żeby się zbudować, jak będę się bał następnym razem. Także tyle na dziś i wychodźmy.